Halo, z tej strony Pedro i dzisiaj ze mną jest Kuborek, a mianowicie dzisiaj będziemy robili pewne wyzwanie. A mianowicie osoba, która uzyska lepszego peta w 15 minut w Pet Simulator X wygrywa za darmo 500 Robuxów. Oczywiście Kuborek będzie nagrywał swoją perspektywę i wrzucimy to do jednego mojego odcinka. Dzięki temu będziemy mieli 100% pewności, że nikt nie oszukiwał ani tak z takiego. Gramy na jednym serwerze, na świeżych kontach, dlatego też tutaj nie ma znaczenia, że ktoś ma lepszy, ktoś jest gorszy. No i zobaczymy, kto w 15 minut tak naprawdę uzyska lepszego zwierzaka, ale tylko jednego. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to możecie zostawić subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, powiadomić kumpli, a ja już lecę z odcinkiem. Od momentu, kiedy napiszę na czacie słowo start, będziemy mieli 15 minut na to, żeby nafarmić sobie pety. Jakie są zasady? Nie ma tak naprawdę zasad, tylko oczywiście nie możemy sobie dobierać z jakichś innych kont petów i tak dalej, i tak dalej. Z tego co wiem, Kuborek ma 5 coinów, ale 5 coinów nie powinno mieć znaczenia w przeciągu tych 15 minut. Weszliśmy też od razu na serwer w tym samym momencie, więc też mamy podobne gifty. Albo napiszę Kuborkowi, że nie używamy giftów. Dobra, Kuborek już wie, że nie odbieramy giftów, to będzie taka nasza jedyna zasada, że po prostu nie odbieramy tych giftów, to wydaje mi się, że możemy zaczynać. Ja klikam oczywiście słowo start, no i odpalam też mój licznik, no i dzięki temu też możemy oczywiście zaczynać. Mamy tego samego zwierzaka na samym starcie, czyli oczywiście naszego kota. No i gdzie ja mogę pójść? Kurczę pieczone, dobra, ja sobie pójdę, nie wiem, dobra, na tego coina mogę pójść.
Dobra, no co, musimy pokonać Pedra.
O nie, zepsułem, na samym starcie jestem już w plecy, tylko nie wiem, czy ten kot sobie poradzi tak naprawdę z tą skrzynką. Nie, on sobie nie poradzi, Kuborek mnie, ja nie mogę, przegrałem z Kuborkiem na samym starcie, co jest grane, zepsułem. Ja cię kręcę, będę musiał nadrabiać to potem, kurczę pieczone, ale ile on, ej, nie, nie, nie gadajcie, że on już sobie kupi jajko nowe, no proszę, no nie, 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 nie biegnij tam, dobra. Kurczę, ty, co jest grane, już podleciał, on już ma, co?
Idę sobie ogarnąć lepsze pety do farmienia. Uwaga, czy jajko odda? No oczywiście, że nie.
Jakim cudem on już sobie kupił drugiego zwierzaka? Przecież to jest, co jest grane, mam dopiero 100 coinów. No to chyba przegrałem te 500 robuxów. Ja cię kręcę, tak zepsułem ten start. Chłop ma już dwa zwierzaki, no teraz to mu a tu coś stówę się dostaje. Ja cię kręcę. No nic, ale oczywiście tak się dogadaliśmy, no to ja też sobie biegnę oczywiście po mojego drugiego zwierzaka, żeby tak naprawdę móc sobie wszystko kupić. Daj mi coś dobrego z tego jajka, proszę, bo już jest minuta 30, a mój najlepszy pet ma jedne statystyki. Dobra, daj mi coś dobrego, proszę, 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 proszę. Dobra, ja od razu biegnę, nie, nie patrzę na tą animację. Kurczę, kota dostałem, ile on będzie miał? 3 statystyki? On ma nawet dwie statystyki, no dobra, no ja będę musiał, ja się postaram, widzowie, tą skrzynkę rozwalić, no i może tutaj tak naprawdę uda mi się coś nadrobić. Ej, czemu ona nie ma już razy 10 coina? Ej, ona chwilę temu miała razy 10 coina, teraz to już się w ogóle nie opłaca. Dobra, to biegnę na tamtą razy 10 coinów, ale dlaczego to się tak wydarzyło? Dobra, lecę po kolejnego zwierzaka. Nie, no i Kuborek już też tam biegnie, no Co za chłop?
Próbuję sobie teraz pozbierać na to lepsze jajko. Są razy 10 coinsy.
Albo dobra, zbieram 1000 coinów jednak i wtedy sobie pójdę kupić coś lepszego, jakiegoś lepszego zwierzaka, ale co za typ? Dlaczego ten crate stracił w ogóle razy 10 coinów? Dobra, pety chyba będziemy mieli te same w ogóle, jeżeli o to tutaj chodzi o farmienie, ze względu na to on ma doga, no dog wydaje mi się, że nie ma jakichś lepszych statystyk. Dobra, no i oczywiście farmimy, ej, to naprawdę daje mega dużo coinów, zobaczcie, że ja już 2300, czyli będę mógł sobie coś kupić. Kuborek już biegnie, ej, on ma już pieniądze na coś, nie mam zielonego pojęcia, na co on ma pieniądze.
Dobra, pójdę teraz otworzyć to lepsze jajko, żeby szybciej farmić. I oczywiście przejść już sobie na drugą krainę.
Ale ja to troszeczkę inaczej zagram, a mianowicie zrobię tak i mianowicie dzięki temu mam naprawdę mega dużo coinów, Kuborek tych coinów nie ma, więc ja sobie po prostu tutaj rozwalę ten prezent, bo zobaczcie, że pety tak naprawdę lecą za nim, a moje pety będą biły prezent, co za tym idzie, będę na plus ten prezent. Więc tutaj minimalnie powinienem mieć przewagę. Kurczę, teraz pytanie, czy kupujemy golden peta, czy kupujemy to za 1000?
Zobaczymy, czy to będzie opłacalne. Okej, myślę, że jeszcze jedno takie jajko możemy sobie otworzyć. I mamy w tym momencie maksymalną ilość petów, jaką mogę na razie założyć i zaczynamy farmić.
Nie, brakuje mi coinów! Kurczę, kupiłbym to i to, ale brakuje mi 8 coinów! Chodźcie tu, moje zwierzaki, szybko, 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 szybko! Ale zepsułem, 8 coinów mi tak naprawdę brakuje! Nie, dawaj, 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 to, żeby mi szybko po prostu dało 8 coinów i wracajcie na tamten prezent! A miało być tak pięknie, a mi 8 coinów zabrakło, no dawaj, dawaj te coiny! Dobra, 24, wracajcie na tamten prezent! Nie mam zielonego pojęcia, jaki Kuborek zrobił zakupy, niestety tego nie wiem, ale ja kupię sobie goldena i jednego takiego, no zobaczymy, czy to mi wyjdzie na plus, czy nie. Co ja tutaj ciekawego dostanę, co ja tutaj dostanę, co mam? Golden Cat, jejku, najgorzej, czy ja muszę mieć takiego pecha, dobra, i biegniemy o 500 coinów dostałem, super. I teraz czy w ogóle się opłacało? Nie, nie opłacało się tego kupować za 2700, chociaż czekajcie, nie, no nie opłacało się. Nie otwierajcie, widzowie, golden rzeczy, ze względu na to, że jak widzicie, no po prostu to się nie opłaca. Ale zepsułem, masakra, no ale dobra, no mam tutaj oczywiście coiny, więc jakoś mega dużo nie straciłem. Teraz może trochę Kuborkowi poprzeszkadzamy, bo on ma tutaj tylko dwa pety za 1000, ja mam oczywiście goldena, co za tym idzie troszeczkę mogę poprzeszkadzać, no ja chcę, widzowie, to wygrać.
Widzę, że Pedro już mi tutaj kradnie boksika.
No i potem oczywiście od razu biegnę na tego coina, ze względu na to, że po prostu to ma razy chyba 5 czy coś takiego. Dobra, dawaj, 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 razy 5, on widzicie, on nie leci, on nie leci, on nic nie robi w tym momencie, a ja tutaj zarobiłem kaskę. Ale to będzie, widzowie, tak naprawdę 15 minut to nie jest jakoś mega dużo czasu, a w 15 minut tak naprawdę tutaj te statystyki naszych petów to nie będą się jakoś dużo różnić. Dobra, potem znowu oczywiście biegnę na prezent, ponieważ prezenty dają naprawdę mega dużo coinów i pamiętajcie, że w 15 minut musimy wydać te coiny, no nie? Tutaj kolejne 800, ej, może mi się uda wejść do kolejnej krainy i zrobić tam opening. Dobra, muszę upatrzyć, jakie tam są tak naprawdę coiny, a czy tam są jakieś boosty? Tam jest jeden boost, tam są jakieś prezenty, no nie wiem, zobaczymy. Okej, rozdzieliłem się tutaj z Kuborkiem, to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe. No i oczywiście prezent rozwalony i ja lecę po tą skrzynkę. Czy Kuborek będzie farmił na nową krainę? Mogłem zamiast tego goldena kupić sobie tak naprawdę dwa pety po 1000 i dzięki temu miałbym teraz lepszy team, no ale no cóż, no nie przemyślałem tego, no pierwszy raz robię tak naprawdę takie wyzwanie. Ej, już się, ej, on mało potrzebuje chyba coinów do 10 tysięcy ze względu na to, że dofarmia jakieś słabe rzeczy. Czyli wydaje mi się, że już Udało mi się tak naprawdę nadrobić tą moją stratę z samego początku, no ale zobaczymy. Bo na razie powinienem mieć lepszego peta, ze względu na to, że mój ma 9. O nie, on już leci, on już kupi, to kupił!
Okej, w tym momencie mogę już sobie odblokować kolejną krainę i właśnie to robię za 10 tysięcy coinsów.
Ja cię kręcę, on to kupił, dobra, ja też oczywiście tam już biegnę, no albo nie, no ja muszę poczekać, kurczę, jednak nie nadrobiłem, ale dawaj, dawaj, dawaj te coiny, ale on mnie pokona chyba. Zobaczcie, że jesteśmy tak naprawdę praktycznie na równi, bo ja mam tutaj 11 tysięcy, a Kuborek już szedł do nowego świata i ją farmi na nowym worldzie. Nie znam też cen, jeżeli chodzi o te jajka najnowsze. Ej, on otwiera to? No dobra. To jest chyba razy 3 coins, więc to nie jest jakoś mega, ale to mega opłacalne, tutaj też jest razy 3 coins, to ja chyba wolę rozwalać prezent. Zobaczymy, komu to wyjdzie na dobrze, ze względu na to, że no jak widzicie, no nie ma tutaj nic takiego szczególnego, no jest razy to i pewnie Kuborek pójdzie po to. A nie, on idzie po prezent, czyli podpatrzył moją taktykę, no okej. Naprawdę bardzo, to bardzo ciekawe. Podejrzewam, że tak naprawdę kto wygra jest zależne tylko i wyłącznie od naszego szczęścia. Napiszę oczywiście Kuborkowi, że 8 minut minęło, tak żeby oczywiście miał też podgląd, bo nie wiem, czy on ma timer, czy nie, dlatego żeby być fair, to napiszę mu 8 minut minęło i że jeszcze ma 7.
Kurczę, już minęło 8 minut, więc ten czas naprawdę szybko leci.
Dobra, ej, troszeczkę mu trzeba popsuć ten prezent, no widzowie, no trochę mu trzeba popsuć ten prezent, to nie może zarobić aż tyle coinów, to nie może, no. Dobra, teraz pytanie, czy razy 3 coins się tak naprawdę będzie opłacało, to aż chyba 5000 mocy, dobra, ile dostanę za takiego tika? On rozwala safe? Ej, safe? Ej, dobra, tego też się nie opłaca, nie, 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 nie pyli się, czy się pyli? A, bo to razy 3 coins się dostaje tak naprawdę, jak się to zniszczy. Ej, w ogóle zaraz będę miał 500 gemów, czy ja będę mógł sobie coś kupić w upgrade'zie za 500 gemów? Dobra, dostałem 1500 i on tego surfu nie rozwali chyba, bo on ma krowę, która ma 7 statystyk, ma też Chica, który ma też w okolicach 7 statystyk, no i te same pety co ja. Więc naprawdę bardzo to bardzo ciekawe. Jeżeli będzie oczywiście remis, bo też się może to zdarzyć, to wtedy po prostu dam Kuborkowi ale mniejszą ilość robuxów. Powiedzmy, że 300. Jeżeli będzie remis albo przegra, to już niezależnie czy wygra, czy przegra, to dam mu oczywiście 300 robuxów, jeżeli przegra albo zremisuje, a 500 jeżeli wygra. Więc wydaje mi się, że i tak całkiem spoko nagroda, a jeżeli wy chcecie występować w takich odcinkach, to oczywiście bądźcie na naszym Discordzie, do którego link macie w opisie. Ej, ten safe ma coiny, ej, ten safe ma razy 3 coin, on jest tak naprawdę, o kurde, dobra. No Kuborek mnie tutaj troszeczkę przechytrzył, ze względu na to, że ja nie widziałem, że ten safe ma razy 3 coiny. Ej, jest jeszcze 5 minut, 5 minut to jest naprawdę bardzo dużo. Może zaraz pójdę i sobie zrobię jakiś opening? Mogę sobie pozwolić na Golden Wood Egga, okej, to jest całkiem przyjemne. Ale rozwalę sobie ten prezent i tak naprawdę pójdę i zobaczę, co tam ciekawego mogę sobie kupić. Niefortunna sytuacja jest taka, że nie możemy sobie oczywiście tych giftów otwierać, bo tak by było po prostu za łatwo. Dobra, wiecie co widzowie, ja sobie kupię te lepsze pety, ze względu na to, że dwa moje zwierzaki już nie domagają, a tam sobie zostaję po prostu na 14 tysiącach, no nie? Albo pójdę do Kuborka i mu troszeczkę poprzeszkadzam z tym sejfem, tak żeby po prostu nie miał jakoś mega, ale to mega za łatwo, no nie? Powinienem się wyrobić do momentu, aż ten safe spadnie. Chociaż nie, nie wyrobię się chyba, kurczę, no cóż, no to będę oczywiście farmił sobie tam, a nie, on szybko spada. No on naprawdę szybko spada, tak naprawdę zostały 3,5 minuty. Już wiem, jaką taktykę ma Kuborek. Okej, załapałem, jaką ma taktykę, no ale no nie wiem, czy to mu się tak naprawdę będzie opłacało, czy nie. Ja sobie kupię takiego peta ze względu na to, żeby po prostu mieć jakąś tam przewagę, że to będzie... No nie, no i dostałem Golden Beara, najgorszy, prawda? Nie wiem, czy najgorszy i kupię sobie jeszcze coś takiego. No i okej, zakładam teraz najlepsze zwierzaki, mój najlepszy pet ma 39 statystyki, Kuborek biegnie wydać kasę?
Okej, widzowie, padł ostatni save i teraz biegnę otwierać jajka.
Okej, naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa taktyka ze strony Kuborka. Idzie on wydać swoje pieniądze, jestem ciekawy, co on ciekawego dostanie i jakiego będzie miał peta. Dostaliśmy, ej, gdzie ten jest? Zobaczcie, zobaczcie, jak mi się poszczęściło, mamy na 10 minut tak naprawdę breakera, no to teraz może mi się uda jeszcze coś kupić. On tego nie wykorzystuje. O, dobra, ej, kupuję to samo jajko co ja, dobra, czyli nie będzie jakiegoś dużo lepszego peta, ale to ja farmię na razy 3 damage'u.
Dobra, otwórzmy to złote jajko za 31,5 tysiąca, bo zobaczmy, co będzie w środku. Jest to Rare, Golden Core, 81 mocy. Wydaje mi się, że ten pet jest całkiem silny.
To ja, widzowie, farmię na tym damage'u i to ja mam tak naprawdę teraz nad nim przewagę i to naprawdę duże ilości coinów. Tylko teraz pytanie, czy uda mi się tak naprawdę nafarmić na lepsze jajko? Nie mam zielonego pojęcia, ale leci to naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko. Zobaczcie, jak to tak naprawdę wszystko spada w sekundę. Ale nie jestem pewien, czy uda mi się nafarmić, patrząc na to, że Kuborek tam też sobie farmi oczywiście po drodze, tylko że dostaje po prostu mniej coinów ode mnie, no nie? Zobaczcie, jak to wszystko, widzowie, ładnie, pięknie i cudownie spada. Dobra, ja już nie będę wchodził na kolejną krainę, po prostu oszczędzam sobie na to ostatnie jajko i jestem naprawdę ciekawy, czy uda mi się na nie dofarmić, bo to będzie prawdopodobnie game changer. Ile kosztuje tamto jajko? Nie sprawdziłem, ile kosztuje tamto jajko. Mi teraz przeszkadza, żebym nie dofarmił, bo on wie, że mam szansę na dofarmić do tego jajka. Dawaj, dawaj, bo ja tam jeszcze dobiec muszę, no proszę! Proszę, no proszę, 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 proszę. Ej, ile tych coinów jeszcze tam potrzeba? No ludzie, no! Czy już mam 100 tysięcy coinów? Dobra, mogę sobie je pozwolić, żeby je kupić. Dobra, dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Miejmy nadzieję na to, że Kuborek tak naprawdę nie uda mu się to zrobić. Ja oczywiście tutaj mu muszę przeszkadzać jeszcze trochę, póki mogę. Na co wrzuci? Dobra, na to mu muszę poprzeszkadzać. Poprzeszkadzam, bo jeszcze póki mogę, to mu przeszkadzam, żeby zarobił mniej coinów. Póki mogę, widzowie, to oczywiście mu będę przeszkadzał, bo jak widzicie, no trzeba, no trzeba, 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 trzeba mu trochę poprzeszkadzać. Zostawiłem tam naprawdę mega, ale to mega dużo coinów. Dobra, napisałem mu 30 sekund, 30 sekund. Ja mam oczywiście na to najlepsze jajko za 115, czy tam 112 tysięcy, 112 tysięcy i uda mi się je kupić. 20 sekund, zobaczcie, jak wyliczone, jak do perfekcji się to udało zrobić. Cyk, pyk, pyk. Ja sobie je oczywiście kupuję. Jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo happy. Czy Kuborek zdąży, czy Kuborek nie zdąży? Nie mam zielonego pojęcia. Moim najlepszym petem jest 75 i git i 5, 4, 3, 2, 1. No i mamy oczywiście, widzowie, koniec w tym momencie, żeby nie było. Ja sobie klikam End. No i jestem ciekawy, jakiego peta udało się kupić Kuborkowi. Macie tutaj takie potwierdzenie, że wysłałem 500 robuxów na Kuborka, no i mam nadzieję, niech mu się oczywiście wiedzie. Tak szczerze nie spodziewałem się, że zostanę pokonany, ze względu na to, że otworzyłem to lepsze jajko, no ale mu się poszczęściło 2,7%, miał naprawdę wielkiego szczęścia, ale mu się udało. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, trzymajcie się, siemano, yo!